Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zasadniczo się nie zgadzam ze stwierdzeniem pana posła Suskiego. Ta ustawa jest ustawą dobrą i nowoczesną, natomiast napisaną byle jako i bardzo, bardzo niskiej jakości legislacyjnej. I nic nie uzasadnia tego, bo ta ustawa była pisana od początku i nic nie uzasadnia tego, aby dopiero Senat musiał, tak jak tu czytamy, korygować nieprecyzyjne odesłania, zapewniać spójność terminologiczną, eliminować zbędne wyrazy, robić różnego rodzaju zmiany redakcyjne, ba, poprawiać błąd w tytule i tak dalej. Dlatego przy okazji pytanie do pana ministra Romana Dmowskiego. Co jest przyczyną, że przedłożenie rządowe, które trafiło tutaj do Sejmu, jest tak niskiej jakości? My później jako posłowie, ja byłem w poniedziałek na spotkaniu z szeregiem prawników, my później musimy się tłumaczyć, dlaczego Izba Ustawodawcza produkuje, przygotowuje, uchwala uchwały o tak niskiej jakości, krótko mówiąc, buble prawne. Ja ze swej strony jako poseł opozycji mogę jedynie zadeklarować, że jeżeli Twój Ruch będzie miał wpływ na pisanie ustaw rządowych, na przedłożenia rządowe, wówczas Senat nie będzie musiał, tak jak mówiłem, poprawiać zbędnych wyrazów, dodawać i względnie skreślać przecinków, czy poprawiać błędów w tytule. Zresztą Senat w ogóle nie będzie musiał tego robić, bo wówczas Senatu nie będzie i te 100 milionów, które corocznie pochłania Senat, znacznie taniej, szybciej zrobi Kancelaria Prawna, bo w większości wypadków, i tak jak dzisiaj słyszeliśmy sprawozdania Senatu, w większości wypadków praca Senatu i te wszystkie poprawki senackie sprowadzają się do poprawiania błędów redakcyjnych, legislacyjnych, doprecyzowujących i tak dalej. Natomiast wracając do samej uchwały, uchwała Senatu w druku 2177 w sprawie ustawy o zasadach prowadzenia zbiórek publicznych. Twój Ruch będzie głosował zgodnie z ustaleniami komisji, połączonych Komisji Administracji i Cyfryzacji i Komisji Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii, to znaczy będzie rekomendował przyjęcie poprawek Senatu od 1 do 27 oraz odrzucenie poprawki 28. Dziękuję bardzo.